Słuchajcie, dajcie już temu Pudzianowi spokój. Że co, że nie dojechał na stadion? No przecież powodów mogło być mnóstwo. Sam kiedyś pamiętam, jak biegłem do pociągu, już nie miałem czasu stać w kolejce po bilet, tylko od razu wskoczyłem do przedziału, a pan konduktor mówi mi, że nie ma wolnych miejsc. Mówię, no jak to nie ma wolnych miejsc? Przecież ja już jestem w pociągu. No i pan konduktor powiedział mi, że mógłby mnie z tego pociągu wyprosić, ale z uwagi na to, że był porządnym, eleganckim konduktorem, to sprzedał mi bilet na miejsce stojące. Może Pudzian trafił na bardziej ostrego konduktora i ten bilet, co chciał wykupić już w pociągu, to już go nie wykupił, bo nie było miejsca i na zachodnim kazał mu konduktor wyjść. Więc bądźcie troszkę bardziej tacy y, szerzej myślący, jak, jak, jakąś perspektywę na to szerszą y, weźcie. To niekoniecznie było tak, że on sobie sam chciał wysiąść, a może nie miał innego wyjścia. No i co wam ma teraz powiedzieć? Że konduktor go wyjebał z pociągu? No przecież też to nie wypada tak. No, dajcie już mu spokój. Dajcie chłopakowi spokój. To jest fajny, elegancki chłopak.